Polska składa się z szesnastu województw, trzystu czternastu powiatów i sześćdziesięciu sześciu miast na prawach powiatu. W sumie dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem gmin. W obliczu kryzysu, jakim jest brak gotówki, przedsiębiorca zmaga się z poważnym problemem. W tym momencie fundacja przybyła z pomocą. Zamiast jedynie pomóc, fundacja przedstawia innowacyjne rozwiązanie: witrynę networkingową i karty stałego klienta. Przedsiębiorca postanawia wpłacić darowiznę na rzecz fundacji, co pozwala mu na ulgi podatkowe. Posiadacze kart stałego klienta zyskują dostęp do prywatnej służby zdrowia oraz atrakcyjnych rabatów na kosmetyki i inne produkty. Dzięki współpracy z fundacją przedsiębiorca zwiększa obrót bez konieczności magazynowania produktów, zyskując prowizję za marketing. Fundacja nie tylko wspiera przedsiębiorcę, ale również organizuje szkolenia i wydarzenia, które integrują społeczność. Co roku fundacja organizuje wydarzenia promujące, edukujące i integrujące społeczność. Czy ty chciałbyś być częścią tej społeczności przedsiębiorców?